Lato 1990 roku we Włoszech. Mistrzostwa świata w piłce nożnej przesiąknięte klasyczną piłką nożną, podczas których rozbrzmiewały melodie Un'estate italiana, a hiszpańska reprezentacja przystąpiła do turnieju z dumą pokolenia. Latem 1990 roku La Roja zachwycała kibiców eleganckim stylem gry i mistrzowską kontrolą nad piłką, zbudowaną wokół legendarnego kwintetu Quinta del Buitre Realu Madryt. Wyruszyli w pełną nadziei podróż, przekonująco wygrywając grupę, zanim gorzko odpadli z Jugosławią w 1/8 finału po efektownym rzucie wolnym Dragana Stojkovicia. Ale za tymi chwilami chwały i łez na boisku Werony kryli się piłkarze o bardzo różnych losach. Minęło 35 lat, a czas odcisnął różne piętno na ich życiu. Niektórzy stali się wpływowymi politykami piłkarskimi, inni wybrali cichszą ścieżkę po tym, jak zniknęły światła reflektorów, a jeszcze inni nadal poświęcają się piłce nożnej w różnych rolach. Przyjrzyjmy się burzliwej drodze piłkarzy, którzy ukształtowali duszę tego hiszpańskiego pokolenia. Chendo uosabiał niezachwiane poświęcenie i niezawodność na prawym skrzydle. W wieku 28 lat, w najlepszym wieku dla obrońcy, rozegrał pełne 390 minut we wszystkich czterech meczach reprezentacji podczas Italia 90. W przeciwieństwie do swoich bardziej ekstrawaganckich kolegów z dalszej części boiska, Chendo spokojnie bronił swojego skrzydła z solidnym naukowym podejściem i żelazną dyscypliną. Jego występ na tym turnieju świadczył o niezachwianym opanowaniu, niczym cichy bohater, który zawsze pojawiał się w odpowiednim momencie, by zneutralizować każde zagrożenie dla bramki Zubizarrety. Patrząc wstecz, z perspektywy jego bogatej wiedzy, kariera Chendo to rzadka ballada lojalności we współczesnym świecie piłki nożnej. Poświęcił całą swoją 17-letnią karierę zawodową noszeniu białej koszulki Realu Madryt. Po sezonie 1990 zdobył liczne tytuły, w tym Ligę Mistrzów w 1998 roku, zanim przeszedł na emeryturę. Życie osobiste Chendo było równie spokojne i uczciwe jak jego styl gry. Po zakończeniu kariery nie odszedł z Realu Madryt, ale przeszedł do roli delegata meczowego, stanowiska wymagającego elegancji i dogłębnego zrozumienia kultury drużyny. Pełnił funkcję łącznika między gwiazdami futbolu a organizatorami, zawsze zachowując godność i skromność. Wydaje się, że wizerunek cichego wojownika na boisku idealnie odzwierciedlał jego prawdziwe życie.
W rzeczywistości Chendo jest człowiekiem małomównym, ale zawsze cieszy się najwyższym szacunkiem młodszych pokoleń piłkarzy od Raula i Casillasa po późniejszego Ramosa. Dziś, mając 64 lata, Chendo nadal jest mocno związany z Realem Madryt i towarzyszy mu na boisku podczas każdego meczu. To dowód jego nieprzemijającej miłości do piłki nożnej i niezachwianego poświęcenia za kulisami. Rafael Martin Vázquez był sercem i duszą środka pola na Mistrzostwach Świata w 1990 roku, pomocnikiem obdarzonym elegancją i mistrzowską wizją taktyczną. W wieku 24 lat był jednym z najlepszych reprezentantów Quinta del Buitre, dzięki celnym podaniom i znakomitej kontroli tempa gry. Rozgrywając pełne 390 minut, Vázquez zaprezentował znakomity występ, będąc najważniejszym rozgrywającym piłkę i pomagając Hiszpanii narzucić swój styl gry przeciwnikom takim jak Korea Południowa i Belgia. Pamiętany jest za swój niespieszny, a jednocześnie inteligentny styl gry, prawdziwy artysta w trudnych momentach. Kariera Martina Vázqueza po Italia 90 była serią nieoczekiwanych zwrotów akcji. Był pierwszym ze słynnego kwintetu, który odważył się opuścić bezpieczną przystań Realu Madryt i przenieść się do Serie A, grając dla Torino, transfer, który wówczas był hitem. Chociaż odniósł pewne sukcesy we Włoszech i pomógł Torino dotrzeć do finału Pucharu UEFA, uporczywe kontuzje uniemożliwiły mu osiągnięcie szczytu formy. Wrócił do Madrytu, a następnie wyemigrował do Meksyku, gdzie zakończył karierę. Życie osobiste Vázqueza było pełne romantyzmu. Po zakończeniu kariery piłkarskiej poświęcił wiele czasu sztuce i komentowaniu piłki nożnej. Znany był ze swojej przenikliwości i gotowości do szczerych opinii na temat filozofii współczesnego futbolu. Związek między jego artystą na boisku a prawdziwym życiem tkwił w pragnieniu odkrywania nowych wartości, nigdy nie zadowalając się tym, co już było. Dziś, mając 60 lat, Rafael Martin Vázquez wiedzie ustabilizowane życie, okazjonalnie odwiedzając mecze byłych piłkarzy Realu Madryt i pełniąc rolę szanowanego komentatora, inspirując młodsze pokolenie pięknem eleganckiej piłki nożnej.
Michel z hat-trickiem przeciwko Korei Południowej i przejmującym okrzykiem „Zasłużyłem na to” był najbardziej ikonicznym momentem reprezentacji Hiszpanii we Włoszech w 1990 roku. W wieku 27 lat uosabiał dynamikę i płomienną dumę, strzelając 4 gole i zapewniając sobie pozycję króla strzelców reprezentacji w tamtym roku. Jako prawoskrzydłowy, dysponujący precyzyjnymi dośrodkowaniami i znakomitym wykonaniem rzutów wolnych, Michel przekształcał każdą chwilę na boisku w swoją własną scenę, gdzie jego charakter i talent błyszczały w całej okazałości. Kariera Michela po Mistrzostwach Świata w 1990 roku była kontynuacją jego spektakularnych sukcesów z Realem Madryt, zanim przeszedł do kariery trenerskiej naznaczonej wzlotami i upadkami. Prowadził wiele drużyn w Hiszpanii, Grecji i Francji, w tym Olympiakos, Marsylię i Getafe. Życie osobiste Michela zawsze znajdowało się w centrum uwagi. Był eleganckim dżentelmenem o aparycji gwiazdy filmowej i urzekających umiejętnościach komunikacyjnych. Jednak jego kariera trenerska również doświadczyła wielu burz, w tym gorzkich zwolnień. Ale Michel zawsze podnosił się z niezachwianą pewnością siebie. Warto zauważyć, jak wizerunek dumnego wojownika na boisku dziwnie odzwierciedlał jego życie osobiste. Michel zawsze żył i pracował z niezachwianą wiarą w siebie, niezależnie od odmiennych opinii. Dziś, w wieku 62 lat, Michel nadal stawia czoła nowym wyzwaniom na ławce trenerskiej na Bliskim Wschodzie, a jego pasja i chęć udowodnienia swoich umiejętności wciąż płoną tak samo jasno jak tamtej nocy w Weronie. Manolo Sanchis przystąpił do Mistrzostw Świata w 1990 roku w wieku 25 lat, pełniąc rolę lidera defensywy. Jako jedyny członek Quinta del Buitre, który spędził całą karierę w Realu Madryt, Sanchis grał inteligentnie i z niezwykłym opanowaniem. Z 390 minutami na boisku był niezawodnym ostatnim filarem obrony, udaremniając każdą próbę ataku napastników dzięki doskonałej umiejętności czytania gry i precyzyjnym interwencjom. Jego występ świadczył o żelaznej woli, o kapitanie bez bandy, ale z ogromnym autorytetem w formacji defensywnej. Droga Sanchisa Po Italia 90 to epopeja wytrwałości. Jest jedynym przedstawicielem swojego pokolenia, który był świadkiem transformacji nowoczesnej piłki nożnej i zdobył dwa tytuły mistrza Ligi Mistrzów 1998 i 2000. Po zakończeniu kariery w 2001 roku Sanchis wybrał różnorodne życie, od biznesu i komentatora po działalność charytatywną. Znany jest ze swojego opanowania, inteligencji i godnego zachowania. Jego życie rodzinne jest spokojne, a on poświęca wiele energii na edukację i rozwój mentalny młodych zawodników. Związek między jego rolą opoki na boisku a jego prawdziwym życiem tkwi w stabilności i solidności. Sanchis zawsze budował swoje życie na trwałych wartościach, zamiast gonić za ulotnym blaskiem. Dziś, po zakończeniu kariery piłkarskiej, Manolo Sanchis w wieku 60 lat wiedzie satysfakcjonujące życie, stając się odnoszącym sukcesy biznesmenem i szanowanym ekspertem piłkarskim. Jego wytrwałość i poświęcenie nadal inspiruje młodych graczy. Andoni Zubizarreta w Italia 90 był symbolem niezawodności i opanowania w bramce. W wieku 28 lat był u szczytu formy, cechując się ostrym refleksem i znakomitym dowodzeniem w obronie. Rozegrawszy pełne 390 minut, Zubi popisał się spektakularnymi interwencjami, pomagając reprezentacji Hiszpanii zachować pewność siebie pod presją silnych przeciwników. Jego występ w tym roku to nie tylko akrobatyczne parady, ale także spokój, który emanował z całej drużyny. Kariera Zubizarrety przeplatała się z jego wspaniałymi latami w Barcelonie, w drużynie marzeń Johana Cruyffa. Po zakończeniu kariery w 1998 roku, mając na koncie ponad 600 występów w La Liga, obrał bardziej intelektualną ścieżkę. Został błyskotliwym dyrektorem sportowym. Zajmował to stanowisko w Athletic Bilbao i Barcelonie, odgrywając kluczową rolę w budowaniu podwalin pod spektakularne sukcesy Barcelony w erze Messiego. Życie osobiste Zubizarrety było przesiąknięte intelektem. Był miłośnikiem książek, filozofii i prowadził umiarkowany tryb życia. Jednak jego kariera menedżerska miała również swoje słabe strony, w tym odejście z klubu z powodu presji politycznej. Wydaje się, że wizerunek spokojnego strażnika znalazł odzwierciedlenie w jego prawdziwym życiu. Zubizarreta zawsze brał odpowiedzialność i bronił podstawowych wartości drużyny. Dziś, w wieku 64 lat, Andoni Zubizarreta pracuje jako zawodowy doradca i komentator, wiedzie spokojne życie z rodziną i nadal dzieli się swoją rozległą wiedzą, przyczyniając się do rozwoju hiszpańskiej piłki nożnej.
Roberto Fernandez, lub po prostu Roberto, był prawdziwym wojownikiem hiszpańskiej pomocy w 1990 roku. W wieku 27 lat, dzięki swojej ogromnej wytrzymałości i agresywnemu stylowi gry, rozegrał 380 minut, będąc filarem obrony przed atakami z dystansu przeciwników. Choć nie był tak znany w mediach jak Michel czy Butragueño, Roberto był cichym bohaterem, który pozwolił zabłysnąć bardziej kreatywnym zawodnikom w dalszej części boiska. Jego występy świadczyły o nieustępliwym duchu walki i dużym poświęceniu dla drużyny. Kariera Roberto po turnieju naznaczona była latami poświęcenia Walencji i Barcelonie, gdzie zdobył wiele ważnych tytułów. Po zakończeniu kariery piłkarskiej przeszedł na stanowisko trenera i osiągnął szczególne sukcesy jako sekretarz techniczny zarówno w Walencji, jak i Barcelonie. Życie osobiste Roberto jest dość prywatne. Znany jest jako poważny, oddany człowiek, który wysoko ceni swoją rodzinę. Przeżywał okresy ogromnej presji, będąc odpowiedzialnym za scouting w czołowych klubach, ale zawsze stawiał im czoła z charakterystycznym dla siebie opanowaniem. Związek między jego rolą twardziela na boisku a jego prawdziwym życiem tkwi w jego zdolności do budowania relacji i budowania relacji. Zawsze dąży do znalezienia najlepszych elementów, aby stworzyć silny zespół. Dziś, w wieku 63 lat, Roberto Fernandez wiedzie stabilne życie, angażując się w projekty doradztwa piłkarskiego i wciąż pielęgnując swoją pasję do sportu, co świadczy o jego niestrudzonym wysiłku i głębokiej miłości do piłki nożnej. Francisco Villarroya był wszechstronnym zawodnikiem reprezentacji Hiszpanii podczas Italia 90. W wieku 23 lat, dzięki swojej zawrotnej szybkości i umiejętności gry zarówno na pozycji bocznego obrońcy, jak i lewoskrzydłowego, rozegrał 378 minut, tworząc błyskawiczne ataki skrzydłami, które dręczyły defensywę rywali. Występ Villarroi w tym roku pokazał wybuchową młodzieńczą energię i odwagę, bez lęku wdzierając się w pole karne przeciwnika. Po Mistrzostwach Świata Villarroya przeniósł się do Realu Madryt i odniósł spore sukcesy, zanim przeszedł przez kilka innych klubów La Liga. Po zakończeniu kariery wybrał spokojne życie, z dala od medialnego rozgłosu. Skupił się na biznesie i spędzał czas z rodziną. Villarroya to prosty, szczery człowiek, który ceni sobie swoje sportowe dni. Wygląda na to, że wizerunek wszechstronnego piłkarza na boisku przeniósł się do jego życia. Z łatwością potrafi zaadaptować się do nowego życia po przejściu na emeryturę.
Dziś, w wieku 58 lat, Francisco Villarroya wiedzie spokojne życie, okazjonalnie pojawiając się na uroczystościach upamiętniających zwycięstwo w piłce nożnej w Saragossie. Jego kariera jest świadectwem jego ciężkiej pracy i niezwykłej zdolności adaptacji. Emilio Butragueño nie był tylko zabójczym napastnikiem w polu karnym, był wielką ikoną pokolenia. Nazywany El Buitre, Sokół, w wieku 26 lat był liderem Quinta del Buitre. Chociaż rozegrał 324 minuty i nie strzelił gola podczas Italia 90, jego obecność siała postrach w każdej obronie dzięki inteligentnym ruchom i znakomitemu wykończeniu. Występy Butragueño ukazywały pełen wdzięku styl, niczym romantyczny bohater hiszpańskiej piłki nożnej. Kariera Sokoła po turnieju to wspaniały okres w Realu Madryt, zanim przeniósł się do Meksyku, gdzie zakończył karierę pośród uwielbienia kibiców. Po przejściu na emeryturę Butragueño nie wybrał ławki trenerskiej, lecz awansował na nowy poziom, stając się wybitnym menedżerem sportowym. Obecnie jest dyrektorem do spraw relacji instytucjonalnych w Realu Madryt, stając się twarzą największego klubu piłkarskiego świata. Jego życie osobiste jest wzorem szlachetności i intelektu. Mówi cicho, zachowuje się z klasą i zawsze zachowuje elegancję prawdziwego dżentelmena. Związek między jego rolą olśniewającego bohatera na boisku, a jego prawdziwym życiem tkwi w jego wyrafinowaniu i inteligencji. Reprezentuje piłkę nożną nie tylko nogami, ale także szlachetnym charakterem. Dziś, mając 62 lata, Emilio Butragueño pozostaje kluczowym filarem zarządzania Realem Madryt. Jego droga do sukcesu jest świadectwem jego głębokiej miłości do piłki nożnej i ogromnego poświęcenia. Wciąż inspiruje świat tożsamością białej dynastii. Genar Andrinua na Mistrzostwach Świata w 1990 roku był symbolem solidności i stalowej determinacji w obronie. W wieku 26 lat środkowy obrońca Athletic Bilbao rozegrał 318 minut, prezentując silny, nieustraszony styl gry i doskonałe umiejętności w powietrzu. W klubie odziedziczył opaskę kapitańską po legendarnym Goikoetxei, a w reprezentacji dodawał kolegom z drużyny otuchy swoją zdyscyplinowaną i pewną grą. Kariera Andrinui jest ściśle związana z jego nieprzemijającą miłością do Athletic Bilbao, któremu poświęcił całą swoją karierę.
Po przejściu na emeryturę w 1997 roku wybrał zupełnie inną ścieżkę. Zajął się biznesem i ubezpieczeniami. Andrinua to bystry, praktyczny mężczyzna, ceniący stabilność. Poświęca wiele czasu rodzinie i działaniom społecznym w kraju Basków. Warto zauważyć, jak wizerunek Sesui na boisku piłkarskim idealnie odzwierciedlał jego prawdziwe życie. Zbudował swoją karierę biznesową na fundamencie zaufania i solidności. Dziś, w wieku 61 lat, Genar Andrinua wiedzie satysfakcjonujące życie, odnosi sukcesy jako biznesmen i nadal zachowuje opanowanie lidera, którym kiedyś był, co świadczy o jego niestrudzonych wysiłkach i sukcesach poza boiskiem. Alberto Gurriz był najstarszym zawodnikiem w hiszpańskiej kadrze na Italia 90 w wieku 32 lat. Rozgrywając 312 minut, nie tylko wniósł doświadczenie, ale także bezpośrednio strzelił kluczowego gola Belgii potężnym strzałem głową. Bixio uosabiał odporność, był obrońcą o bystrym umyśle i doskonałym czytaniu gry. Jego występ w tamtym roku potwierdził powiedzenie „im starszy imbir, tym ostrzejszy”, zapewniając wsparcie moralne młodszym kolegom z drużyny w napiętych momentach. Po Mistrzostwach Świata Gurriz kontynuował grę w Realu Sociedad przez kilka kolejnych sezonów, zanim w 1993 roku zakończył karierę, będąc najlepszym piłkarzem wszech czasów klubu, ponad 500 występów. Po zakończeniu kariery piłkarskiej wybrał spokojne życie w San Sebastian, spędzając czas z rodziną i okazjonalnie uczestnicząc w wydarzeniach związanych z piłką nożną. Gurriz był prostym, skromnym człowiekiem, uwielbianym przez baskijskich kibiców za lojalność. Związek między jego rolą cichego bohatera na boisku a jego prawdziwym życiem tkwił w jego wytrwałości i wierności. Poświęcił swoje życie jednemu klubowi i jednemu regionowi. Dziś, w wieku 67 lat, Alberto Gurriz wiedzie spokojne życie z rodziną, a jego droga do sukcesu jest świadectwem jego niestrudzonego wysiłku i szczerej miłości do piłki nożnej. Julio Salinas w Italia 90 był bystrym napastnikiem o idealnej budowie ciała i doskonałym wykorzystaniu okazji. W wieku 27 lat rozegrał 297 minut i zdobył jedną kluczową bramkę w turnieju.
Salinas był wytrwałym napastnikiem, chętnym do walki i zawsze potrafiącym inteligentnie ustawić się, aby ukarać błędy przeciwników. Jego występ w tym roku świadczył o niezwykłym opanowaniu, czyniąc go czołową postacią hiszpańskiego ataku. Kariera Salinasa była pełną przygód podróżą przez wiele wielkich klubów, takich jak Barcelona i Deportivo, a nawet tournée po Japonii. Po zakończeniu kariery stał się niezwykle popularnym i cenionym komentatorem piłkarskim, znanym z humoru, dowcipnego stylu i wnikliwych obserwacji. Życie osobiste Salinasa jest niezwykle bogate, bierze udział w wielu programach telewizyjnych i zawsze pielęgnuje wizerunek energicznej osoby inspirującej. Warto zauważyć, że wizerunek zabójcy, który zawsze potrafił zabłysnąć na boisku, wyraźnie przejawia się w jego prawdziwym życiu. Zawsze potrafi przyciągnąć uwagę i sprawić radość publiczności. Dziś, w wieku 63 lat, Julio Salinas wiedzie błyskotliwe i pełne sukcesów życie w mediach, wciąż pielęgnując swoją pasję do piłki nożnej, inspirując młodsze pokolenie optymizmem i wytrwałością. Manuel Jiménez, znany szerzej jako Manolo Jiménez, był niezawodnym lewym obrońcą Hiszpanii na Mistrzostwach Świata w 1990 roku. W wieku 26 lat zapewnił solidność i doskonałą defensywę. Pomimo zaledwie 162 minut gry, za każdym razem, gdy wychodził na boisko, Jiménez prezentował zacięty, nieustraszony styl gry i płomiennego ducha walki, wiernego charakterowi syna Andaluzji. Po zakończeniu kariery w Sewilli Jiménez miał niezwykle udaną karierę trenerską i głęboką, serdeczną więź z klubem z rodzinnego miasta. Poprowadził Sewillę do Ligi Mistrzów i zdobył krajowe tytuły, zanim wyruszył do Grecji, pomagając AEK Ateny do mistrzostwa kraju i na Bliski Wschód. Życie osobiste Jiméneza jest wzorem dyscypliny i poświęcenia. Jest niestrudzonym pracownikiem, który zawsze uważa boisko treningowe za swój drugi dom. Związek między jego rolą obrońcy na boisku a prawdziwym życiem tkwi w jego wytrwałości i lojalności wobec piłkarskiej filozofii. Dziś, w wieku 61 lat, Manolo Jiménez nadal pilnie trenuje za granicą, żyjąc pełnią życia z pasją i przekazując swoje cenne doświadczenie młodszemu pokoleniu piłkarzy.
Manolo Sanchez Delgado lub po prostu Manolo przystąpił do Mistrzostw Świata w 1990 roku jako jeden z najlepszych napastników La Liga w barwach Atletico Madryt. W wieku 25 lat prezentował szybkość i celne wykończenie akcji. Jednak turniej nie był jego mocną stroną, ponieważ rozegrał zaledwie 78 minut. Mimo to profesjonalizm i gotowość Manolo zawsze stanowiły wzór dla kolegów z drużyny. Kariera Manolo eksplodowała po Mistrzostwach Świata, kiedy w 1992 roku zdobył nagrodę Pichichi, najlepszego strzelca La Liga. Po zakończeniu kariery piłkarskiej zajął się trenowaniem, angażował się w rozwój młodzieżowej piłki nożnej, a także pracował jako komentator sportowy. Jego życie osobiste jest dość spokojne, poświęca wiele czasu działalności charytatywnej i rozwojowi lokalnej piłki nożnej w Madrycie. Manolo jest szczerym, skromnym człowiekiem, który utrzymuje dobre relacje z byłymi kolegami z drużyny. Warto zauważyć, że wizerunek cichego zabójcy w polu karnym stał się synonimem jego prawdziwego życia. Nie potrzebuje rozgłosu, ale zawsze potrafi udowodnić swoją wartość poprzez pracę. Dziś, mając 60 lat, Manolo wiedzie szczęśliwe życie z rodziną, koncentrując się na rozwoju młodzieży i wciąż śledząc postępy młodego pokolenia w Atletico Madryt.